Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy, to zapraszam Was do Game Gold Rider, link w opisie, polecam. Siemanko, z tej strony Przemas jest ze mną.
Z0niaK, witam serdecznie.
A to jest Liga Veloctera, no i gramy, ja gram Bayernem Monachium, a z0niaK Brazylią. Także przechodzimy, dobra, tak, dobra, tam, dobra.
Tak jest, przechodzimy. Niebieskie, ja chcę niebieskie, bo coś przeczuwam lanie.
Co tutaj?
<laughs>
No spokojnie, spokojnie. No chociaż trochę masz tutaj ciężko, bo po pierwszym meczu porażka. Musisz teraz coś tu ugrać.
Wcale nie muszę. <laughs> Gramy for fun.
Dobra.
Ale jest... O nie, myślałem, że już Felipe Luisa nie ma. Felipe Luisa, okej. To chyba wszystko. Tak?
Czekaj, gdzie tu jest Gece? Gece w ogóle nie ma. Czym ja ślepy jestem? Nie ma Gece. Co ma kontuzję ma jakąś?
Aha. No tego ci powiem szczerze, że nie wiem.
Ja, no dobra, trudno. Ja już jestem gotowy.
Ja tak samo. Dobra. A no mogę, zobaczymy, jak się chłopak rozegra. Ale wątpię, że dobrze.
Weź go!
Mówiłem. Mówiłem.
Ale w ogóle czemu nie odbiegli? Jakby się bali, że nie wiem, że Bara dostanie.
No to jest gra, to jest FIFA, to jest FIFA.
Ja w ogóle nie ogarniam ten. No, sami się przełączają czasem i nie wiem, o co chodzi.
Oni czasami nie chcą atakować.
Trochę w ogóle. Ja już bardziej do sezonów jestem przyzwyczajony niż do Ultimate'a. W Ultimate to w ogóle nie wiem, o co chodzi.
Ja na odwrót. W Ultimate to jest w ogóle inna gra niż tutaj. No i patrz.
Lew... Franki!
No, gol, tam był gol, jak zawsze. No serio tak jest.
Technology zaraz tutaj włączą.
Już takie bugi tutaj różne były w tej grze, że już mnie tu nic nie zaskoczy.
Co to było? Miałem zejść do lewej, a on tutaj jakiś...
Ciekawe, kiedy normalną FIFA wymyślą bez bugów. To musi być święto wtedy lasu. Ale wątpię. Może 20.
Dobrze, wślizg Neymara tam trzeba cisnąć.
No. 90 pace u Neymar. Nie, 90?
Chyba no. 98... Nie, nie wiem, ja pamiętam jego staty z 14. Tam 80 strzałów bodajże miał.
Ale on był wtedy napastnikiem w karcie. No a teraz lewy skrzydłowy. Przeważnie. No i znów mam pięciogwiazdkowców, którymi nie umiem grać. Jak zawsze. Wtedy miałem też Bayern, no i był Ribery.
Ja to tam za bardzo trików nie ten. Tylko takie przydatne używam, ale to czasem.
Ta Liga Velocter jest taka długa, że tu będzie takie niespodzianki. Tutaj każdy ma chyba szansę. Tutaj nieważne, jak się chyba gra.
Ja nie chcę spaść tylko, nie?
Wiesz co, ta liga jest tylko po to, żeby grać mecze chyba i tylko chyba dlatego. I grać tak, żeby, no wiesz, no o wybicie na pewno tu też chodzi. I
Jezu, to...
może o jakieś miejsca fajne, nagrody, no zależy kto o co gra, no. Robercik. On ma strzałeczkę w dół? Czy nie?
Nie wiem, w górę ma o 1. Jest lewy.
Ja pierdzielę! Nie, miałem się nie wkurzać na tą grę, ale musiałem.
Tak sobie kminiłem, czy tutaj Müllera dać, czy właśnie lewego, bo mają w plus strzałkę, tą zieloną o 2 chyba. Nie, Müller ma ile ogólnie overalla? 86.
86.
No, a lewy ma 87. To lewemu o 1 się podniosło, a Müllerowi o 2.
Pozdro, no.
O, jednak lewy. Polska.
Tak.
Neuerson. Szwajni.
Znaczy no, Lewandowski będzie... Jeżeli tak będzie cały czas grał, to na pewno jeszcze upgrade'a nie raz dostanie.
Ale człowieku, gadam, znaczy wtedy grałem z Maisie, nie? I tak właśnie kminiliśmy. Di Natale, przecież taki sezon, nie?
No tak, no, ale wiesz, no, to jest EA.
A mu 8 odjęli.
Tego nie ogarnie nikt. Co oni kminią. Oj Boże. Jeszcze zauważyłem, że niektórzy tną materiały. Chyba można, nie?
No można. Nie wiem, ja cały mecz w ogóle wrzucam, ewentualnie muzykę dodam.
Wiesz co?
No mniej roboty to po pierwsze, a po drugie nie będzie żadnych spin, że wiesz, czegoś nie wyciąłem czy coś.
No tak jak to już Lach mówi.
No.
Ja pierdzielę, Boże, czuję się jak na meczu Ultimate i gram o wejście do pierwszej ligi. <laughs>
No ja to wiesz, niby prowadzę, ale też u mnie jest trochę taki strach, że wiesz, 1-1, potem 2-1 i co, i koniec.
Wiesz, ta gra jest nieprzewidywalna. Mój kolega prowadził 4-1, zremisował 4-4, więc no...
Daj spokój w ogóle. Nic, nic o tej Fifie już nie.
No jeszcze Lukas pokazuje Elkę, nie? Czyli Legia Warszawa. No.
<clears throat> Neuer.
No Neuera to bardzo ciężko pokonać. Już grałem ostatnio w Deadly Duo z Neymarem, z Neuerem. No to po prostu, no, gościu nie do przejścia jest. Centralnie.
Lewy.
No i gol.
Robert. O nie wiedziałem, czy minąć cię, czy nie, nie wychodziłeś z bramki.
Ach.
On tak nie pewnie.
Ja go nie ruszam w ogóle, tego bramkarza, niech stoi. Jak się go rusza, to on wariuje.
A kogo ty masz tam w bramce? Diego Alves?
A, standardowo w Brazylii. Bo już nie Julio Cesar. No.
Diego Alves to był, człowieku, taka pompa z niego była w 14.
No jeszcze okazja może.
Weź gongo Boateng. Dobrze, Neuer.
No spoko, spoko.
Uff. I znowu odbiegali, ten Boateng w ogóle nie gonił go.
Spokojnie, to jest Neuer.
Łap. Jeszcze jeden.
No jak zawsze.
O, podbiegamy, podbiegamy. A jednak wrzutka na Luiza.
Ale nic, jak zawsze. Pierwsza połowa 1-0, no fajnie.
A jak to w ogóle w statystykach?
No strzały celnych chyba mi nie uznało, ale okej, no.
Strzały. No.
To jest właśnie sport sceny game. Już nie będę mówił jej. Jeszcze frajerzy chcieli mnie zbanować, chyba widziałeś.
O, ja widziałem coś tam ten. A wtedy ja wchodzę na telefonie, na tą aplikację i też nie mogłem. Coś tam się znowu zrypało.
Kolejny. Nie, no bez przesady.
O, aż wibruje joystick. Już ja jeszcze taki strach, jak tu joystick wibruje, nie? Taki, o proszę. Jaki wariat.
Za ofensywnie. No, za ofensywnie.
Dobrze, już się bałem, że nie zablokuję, tylko ślizg w nogi będzie. A co tutaj znowu będziesz chciał ugrać?
Ja nie wiem, nie mam pomysłów.
O.
Corner glitch też. No i gol. <laughs> Ja gol już mówię od połowy, nie? Ale no bo ty patrz jak on biegnie i ty... Przecież gola można już zobaczyć w...
Wiecie, nie, już myślałem,
Nie, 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 jak ja mam łezki w oczach.
że samobój będzie.
No i refresh sytuacji Lewandowskiego. Tylko Neymar.
No i on minął, i Neuer stoi.
Sam mam bekę z tego, co ja robię, naprawdę, no. Ludzie kochani, no ja muszę zobaczyć. Ludzie, powiedzcie, jak to jest możliwe w realnym świecie.
Bo tu Neuer się już zmęczył, nie ta kondycja.
No i znów speed.
Ej, za koszulkę. Co tu nie ma faulu? Arjen?
Aha.
Aj.
Rozkminiłem jedną fajną rzecz w Ultimate. Jeden z lewych obrońców najbardziej nieużywanym, który jest, można powiedzieć, najlepszym, jest Filipe Luis w tej grze. I go nikt nie używa, to jest, no...
Będzie.
No będzie, no Lewandowski.
Nie wiem, ja mam straszną podkreę na te dolne piłki, nie?
Ja też mam, tylko czasami nie wychodzi.
No.
Boże, znów jak z Rewo, nie!
No bo jak już ten, jak te wrzutki w 14, to no dobra, no tam główka, prawie każdy strzelił. A tutaj właśnie dolne piłki.
Teraz po ziemi.
Mhm. A nie, wtedy też już próbowałem. To tutaj częściej wychodzi.
No, Lukas 92 pace. Neymar.
Aj.
No po co on się cofa? No. <laughs> Ja pierdzielę, nie.
No i gol. Nie, on nie do powstrzymania oczywiście biegowo. Speed.
Tu podałeś mi, mówię, co ty ze mną grasz?
No. <laughs>
Dobra, tutaj weź Alaba.
Gościu też jest Alaba nie przerąbany.
Ej, czemu on się rzucił?
Nie wiem, nie wiem, ja nawet, to jest nawet czerwona powinna być, ale dobra.
Nie, to jest to... Choć po bramę już by leciał. Kto to ma lepsze statystyki? Ribery czy Lewandowski?
Ribery chyba.
Schweinsteiger.
Aha.
No tak patrzę ogólnie.
Jak zawsze.
Schweinsteiger! Te rzuty...
Jak zawsze z tej pozycji z wolnego wchodzi.
A ja nie potrafię lewonożnym, nie? Tak gram Realem Madryt, Ronaldo strzelę, ale Bale'em nie. Ja on jakiś taki dziwny rozbieg ma. Zawsze obok czy coś. Ale jednak rzuty wolne naprawdę w 15 są.
Dzięki. Kurwa, nie wiem, co ja robię. <laughs> O Boże.
O, Neuer też wie, co robi.
<laughs>
No, on ma te rzuty bez kitu dalekie.
Tak jak każdy prawie taki dobry bramkarz, czyli Casillas itp.
O.
Zauważyłem u tych średniaków w ogóle ich rzuty są słabe.
Prześcignie Robben? Robben.
O, już PS ostatnio widzę, że zbiera propsy.
Pro Evolution.
No.
GC. Na lewego.
Dobra, to jest ta minuta, gdzie trzeba się już skupić na grze.
O, co to? Poczekamy sobie.
No. W grze, jakbym dał strzałkę do góry w FIFA 14, to by weszło, ale tutaj jednak takie strzały nie mogą wejść. Tutaj trzeba albo po krótkim, bo już po długim nie wchodzi często.
Ten, i tutaj <laughs> przyjął mega.
Przyjęcie. Stracili Kostę, to mają drugiego. No, ho, ho, ładnie Neymar. Ładnie.
No bo człowiek on się bał, że będzie faul.
Teleport, teleport.
On się bał, że piłka go sfauluje.
O. Teleporta zebrał chłop.
I Neuer.
Nic, no. Nie wiem, ile tutaj trzeba, co tu, chyba trzeba strzelać, jak mi się wydaje, ale ja nie mogę.
Oho! Dobra, to było mega. O, się zaczaił Ribery. I lewy. Kto go tu... O Jezu. Dawaj, Lam.
Dobra. 10 minut. No, w grze tej nigdy w 90 już nie wchodzi, podobno.
Człowieku, 5 minut jest jeszcze doliczone. Przez te 5 minut tyle już razy nacierpiałem. No.
Teraz nie ucierpisz, bo patrz, co się dzieje z moją obroną. Wychodzą już.
O, wiedziałem. David Luiz to on został sobie już na obronie. I nic nie robi.
O Boż. W ogóle finezyjne strzały mi nie wchodzą w 15. Aha.
Aha, rożny. No, <laughs> fajnie.
A, no to fajnie.
No jak rożny, nie wiem skąd tam się wzięło dotknięcie na rożny.
Alaba, o Jezu, już myślałem.
A ja myślałem, że to gol. Wow. Mega.
Marcelo to ma mega strzały jak na lewą obronę.
Dobra, albo teraz stracę 4 gole, znaczy albo stracę jeszcze więcej goli, albo strzelę, ale raczej to drugie.
Spalą. Albo tak zostanie.
No. No, ho, ho. Ładnie FIFA, ładnie.
Ja.
No FIFA już mnie nigdy nie zaskoczy.
Willian.
A.
Za lekko.
Nikt do piłki, nikt już nie chce grać, okej. Okej. 4-1.
Prawa noga nie trafi, traf.
Wiedziałem. Do przewidzenia. Wynik. Brazylia już nigdy nie do grania z Bayernem.
Mogłem być Niemcami. Może 7-1 bym ogarnął, nie no. A nie, właśnie kminiłem tak, Niemcy czy Bayern, nie?
No właśnie miałem to mówić.
No ale jeszcze mogę zostawić sobie Niemcy. Na pewno, chyba No Real to na pewno, ale Barceloną chyba nie gram, bo ja nie umiem grać Barceloną.
Real.
Ja...
Oni tam trzeba to już podaniami naprawdę centralnie.
No. A mnie to właśnie jarają jakieś kontry.
No i na szybkość.
Nawet Manchester United bym wziął, nie? Ale właśnie się zastanawiam nad Barceloną.
Obrona.
No tak, to jest ten minus. Że transfer zrobi.
No jakiegoś obrońcę może.
Tryb kariery się zrobi. Kupię sobie Ramosa. O, teraz też
U mnie nie może to wejść jakby coś. U mnie, ja mam zablokowane to.
A czemu ty dajesz Lukasa, a nie Hulka?
Nie ma go.
Aha.
Jakby z chęcią bym go dał, ale no.
No i właśnie się zdziwiłem.
Gol, 5.
Co ty, Ribery? Mówię ci, no by był Royce.
Koniec.
Royce przekozak dla mnie. O, Liga <laughs> brazylijska.
No, wow. Dobra, dzięki. Dzięki za mecz.
O, człowieku, zobaczymy.
To było do przewidzenia naprawdę.
Czekaj, to tu ustawimy tak. No także co, to na tyle. Zobaczymy, jak będzie w następnych meczach. Na razie.
No siemanko.